Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na uroczystości odsłonięcia i poświęcenie pomnika księdza Władysława Gurgacza, kapelana żołnierzy wyklętych Antykomunistycznego Oddziału Zbrojnego Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej Żandarmeria, walczącego w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć na terenie Sądecczyzny i Podkarpacia.
Dzisiejszy dzień jest niezwykły. Na ten dzień nasza gmina czekała z niecierpliwością. Czekali również wiele lat niezłomni żołnierze oddziału Żandarmeria. Bohaterowie Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej. Tej dziejowej sprawiedliwości doczekali niestety tylko nieliczni. Z nich wśród nas są już tylko pojedynczy naoczni świadkowie tej tragicznej walki z komunistycznym reżimem. Podkreślam z całą odpowiedzialnością, że upamiętnienie wielkiego duchownego księdza Władysława Gurgacza w tym właśnie miejscu jest przejawem dziejowej sprawiedliwości, dowodem na to, że choćby największe siły walczyły z prawdą historyczną, to i tak ta sprawiedliwość musi osiągnąć swoje urzeczywistnienie.
Dlatego powstał ten pomnik. Tak oddajemy hołd niezłomnemu kapłanowi, ale też wszystkim naszym wielkim rodakom, którzy swoją bohaterską postawą przyczynili się do odzyskania przez Polskę pełnej i dzisiaj już niepodważalnej niepodległości. Ksiądz Gurgacz, tak jak i inni żołnierze walczący z komunistycznym reżimem, dzięki Bogu nie są już żołnierzami wyklętymi. Ten pomnik jest najlepszym dowodem na to, że nasi bohaterowie, których komunistyczne władze przez dziesiątki lat chciały umieścić na śmietniku historii, zakopując ich ciała tak, aby oni sami byli skazani na wieczną niepamięć. Stali się ziarnem, z którego wyrosła nowa i prawdziwie wolna Polska. Ich niezłomność stała się swoistą ikoną polskiego patriotyzmu. Księże Władysławie, dziękuję, że orędujesz za nami u Boga. Pomagaj i kieruj losem naszej gminy, żeby zawsze była częścią Twojej bohaterskiej misji. Misji, której celem była ojczyzna wolna i wierna chrześcijańskim wartościom. Szanowni Państwo, umieszczając ten pomnik przed Urzędem Gminy Łabowa, przyjęłam też osobiste zobowiązanie do podejmowania codziennego wysiłku na rzecz pomyślności jej mieszkańców. Przejawia się to w codziennej, wytrwałej i uczciwej pracy, której patronem jest dla mnie niezłomny ksiądz Gurgacz.
Z okazji dzisiejszych uroczystości pan Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, wystosował do nas wszystkich list okolicznościowy. Szanowna Pani Wójt, Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Modlimy się dzisiaj w intencji Ojczyzny oraz za duszę świętej pamięci księdza Władysława Gurgacza i żołnierzy wyklętych z polskiej podziemnej Armii Niepodległościowców, a także upamiętniamy jego heroiczną ofiarę, odsłaniając pomnik jemu poświęcony. Można śmiało powiedzieć, że w osobie tego niezwykłego kapłana i pasterza rozpoznajemy współczesnego męczennika, który poszedł dobrowolnie na śmierć, bo nie chciał opuścić tych, nad którymi roztaczał duchową opiekę. W swoim ostatnim słowie przed komunistycznym sądem miał powiedzieć oprawcom: na śmierć pójdę chętnie, Czym jest zresztą śmierć? To tylko przejście z jednego życia w drugie. A przy tym wierzę, że każda kropla krwi niewinnie przelanej zrodzi tysiące przeciwników i obróci się wam na zgubę. Szanowni Państwo, to bardzo piękne i budujące, że pamiętacie Państwo o tak wyjątkowej postaci, jaką był ksiądz Władysław Gurgacz. Że od bodaj dwudziestu jeden lat odprawiane są na hali łabowskiej msze święte w intencji tego wybitnego kapłana i patrioty, a teraz stawiacie Państwo pierwszy jego pomnik. Wasza postawa, Szanowni Państwo, stanowi wspaniały przykład troski o polską tożsamość oraz pamięci o naszych narodowych bohaterach, a także nieugiętej woli głoszenia światu tej prostej prawdy, iż jesteśmy wielkim narodem. Za tę postawę, za wszystko, co przez te lata uczyniliście i co czynicie obecnie dla świętej sprawy upamiętniania księdza Władysława Gurgacza oraz innych walczących o wolność i wiarę polskich patriotów, pragnę Państwu z całego serca podziękować. Bóg zapłać. Jednocześnie chciałbym życzyć Państwu, a także Rzeczypospolitej, by zawsze czciła ona swoich bohaterów, a czasy stosowania pedagogiki wstydu nigdy już nie powróciły. Zaś pani wójt Marcie Słaby oraz panu Jerzemu Basiadze, prezesowi Fundacji Osądź mnie Boże, pragnę gorąco podziękować za życzliwą pamięć i zaproszenie na dzisiejsze uroczystości. Niestety wcześniej przyjęte zobowiązania oraz nader liczne obowiązki związane z niedzielnymi wyborami do Sejmu i Senatu mi na to nie pozwoliły. Prosząc Państwa o wzięcie udziału w tych wyborach, w których jeden głos może zadecydować o tym, czy będziemy, będziemy żyli w ojczyźnie pamiętającej o swoich bohaterach, czy też w Polsce wstydzącej się swojej przeszłości. Kończąc, przesyłam swoje najserdeczniejsze pozdrowienia. Łączę wyrazy szacunku, Jarosław Kaczyński.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech wzajemnej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na ojca Władysława Gurgacza, jezuitę, kapelana Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowej, który stał się ofiarą ucisku, przemocy i złości, oddał swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz go nagrodą nieśmiertelności i chwały. Pobłogosław nam, którzy wspominamy Jego imię i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.